Jesteśmy pod ruinami w Stoszycach, miejscowość. Jak widać, uwaga, roboty budowlane. Oczywiście nie wiadomo, w którym roku te remonty się zaczęły. Na dachu tam już gniazdo bociana. Stoimy tu na zakręcie, a w okolicy jest zespół pałaców. Też sporo do remontu. Przedzieram się przez krzaki, żeby zobaczyć więcej tego pałacu, który jest ukryty za drzewami. Jak widzicie, ruiny. Ścieżka idzie. O, idziemy sobie tą ścieżką, tylko że jest tu pełno pokrzyw. Ozdoby ukryte za samosiejkami. Ciężko coś zobaczyć. Ten pałac już raczej nie ma szans na odbudowę. Dach zawalony, więc już tylko jedno mu pozostaje: upaść całkowicie. Balkony takie miały filary kiedyś, jeszcze takie resztki zostały. Wszystko już gołe cegłówki. Idziemy pośród pokrzyw, zielska.
Z pozostałymi jestem umówiona już pod młynem, więc wsiadam i jadę. Obok pałacu jest budynek, który jeszcze ma pozostałości elementów drewnianych. Jak widzicie, tutaj było kiedyś wejście, ale też jest zarośnięte wszystko. Tam wystaje jeszcze słoma, więc może to była jakaś obora obok, czy stadnina. Jesteśmy w miejscowości Skałki. Po drugiej stronie był tu kiedyś młyn. Nie wiem, czy dalej działa, ale raczej <laughs> wygląda na taki opuszczony. Tu po drugiej stronie zaparkowałam i zaraz reszta ekipy przyjedzie. Po drugiej stronie pan rzuca magnesem. Pytałam się wcześniej, ale nic się nie złapało na magnes. Blisko figura. Widać nawet zadbana. Jesteśmy pod kolejnymi ruinami. Dostaliśmy pozwolenie sfilmować. Widać, coś tutaj jest robione, bo wcześniej dach, kraty. Widzicie, tu jest część piętra nie ma, są tylko belki pozostawały. Jest tutaj balkon. Tam już u góry widać, że coś się dzieje. W ogóle tutaj rynna już nowa.
Dach bardzo ładny. Filary balkonu.